Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie, słuchajcie, z naszą Shaną i z jej mężem Rewim. Moi drodzy, co my tutaj robimy? Zaraz Wam wszystko powiem. Odkąd skończyła się seria z naszą Shaną, historię z bezludnej wyspy, nie dajecie mi zapomnieć o jednej sprawie, a mianowicie, że nie dokończyłam czytania pamiętnika naszej Shany. Tak, kochani, ja o tym wiem, tylko że wiecie co? Jakoś nie bardzo widziało mi się nagrywanie kolejnego odcinka tylko i wyłącznie polegającego tylko i wyłącznie na czytaniu. Dlatego, słuchajcie, postanowiłam dzisiaj wskoczyć tutaj do Rewiego i do Shany. Potowarzyszymy im dzisiejszego dnia. Zobaczymy, co tam u nich słychać właśnie. Stęskniliście się pewnie, ja również, także troszeczkę, słuchajcie, tu sobie z nimi pobędziemy. Ja wam zaraz wszystko wytłumaczę, o co tu chodzi, bo pewnie zastanawiacie się, dlaczego ona śpi tu, on tam i tak dalej. Moment. I słuchajcie, na koniec dzisiejszego odcinka pokażę wam cały pamiętnik od początku do końca. Każdy, kto tam będzie zainteresowany, w pewnym momencie, słuchajcie, w odpowiednim momencie sobie spauzuje i sobie przeczyta ten pamiętnik. O, zrobimy to w ten sposób, ok? Dobra, moi drodzy, a teraz jeżeli chodzi o Shanę i Rewiego, to nie mam zbyt dobrych wieści. Moi drodzy, niezbyt dobrze im się wiedzie w małżeństwie, że tak powiem. Zobaczcie, jakie oni mają fatalne kontakty. Ja już to zauważyłam na koniec, prawda, serii, kiedy oni zostali małżeństwem i tak dalej, że Rewi, kurde, niezbyt tutaj jest za tą naszą Shaną. Zobaczcie, ta chemia bardzo, bardzo przeciętna. Tu również, słuchajcie, kiepsko, kiepsko są tym małżeństwem, ale jak to się stało? To chyba presja, słuchajcie, taka wioski, prawda? Oni tak naciskali na tego Rewiego, może żeby się hajtnął z tą naszą Shaną, a on może nie do końca chciał. Może to jest facet, który bardzo ceni sobie tradycję i może chciał za żonę taką windzia typową, wiecie, z wioski babeczkę, a tutaj ta presja cała właśnie wioski, że musi tu się może hajtnąć z tą naszą Hanią, chciałam powiedzieć Shaną, Boże, jaka Hania, skąd ja wzięłam Hanię? Z tą naszą Shaną i może nie do końca, słuchajcie, może nie do końca to był dobry wybór, jeżeli chodzi o tego Rewiego, ale zobaczymy. Ja mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku uda nam się nieco naprawić ich relacje. Zobaczcie, oni oboje pragną mieć niemowlę, ale nie wiem z kim, kto chce mieć to niemowlę, bo oni ze sobą chyba raczej nie. No, ona, Shana, tutaj mówię ona tak, Shana ma całkiem niezłe, ona w ogóle miała 100, 100, tylko że wczoraj ja im chciałam po prostu, no chciałam im tak, chciałam, żeby sobie nieco pofiglowali, żeby, wiecie, bara bara w łóżeczku na noc i tak dalej. Katastrofa, skończyło się to katastrofą.
Absolutnie Rewi nie chciał <laughs> mieć nic wspólnego z naszą Shaną, nawet nie chciał się z nią położyć. Także widzicie, on sobie śpi na sofie tutaj w salonie, a Shana sobie śpi w łóżku. Jeżeli chodzi o mieszkanko, o domek, to nic się tu takiego nie zmieniło, słuchajcie, nic w sumie. Tylko łóżko dokupiłam, zmieniłam miejsce tutaj prysznica i tyle. Moi drodzy, zaczynamy sobie rozgryweczkę. Taki luźny, słuchajcie, w klimatach, prawda? Jest tak gorąco, jest tak upalnie, ja tu po prostu się rozpływam. No to postanowiłam sobie, że wskoczę <laughs> sobie do Shany. U nich też jest gorąco. Co on chce? On chce flirtować z nią. No ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ciekawa jestem. Chodź. Stój, Shana. Stój, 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 stój. On chce z tobą flirtować, to... Przyjrzyj. Niech cię trochę pouwodzi. Niech się trochę facet postara. Kurde, ja wam powiem, no nie wiem, ja tu chciałam, żeby oni dziecko mieli. No nie bardzo. Jeżeli chodzi o Shanę, ona bardziej, słuchajcie, tutaj z tym Akolo zaczęła już rozmawiać. To znaczy, jeżeli chodzi o romantyczne takie sprawy, to nie bardzo, ale w przyjaźń nim idzie, jak najbardziej.
Dag dag.
Czekajcie, bo tu ciężko się... O, proszę. No bo Shana pewnie ona by chciała. Kurde, jak tu ciężko na tej skale.
Sharfum, Pume.
Ona by chciała, a czy jak on cię pocałuje, czy ty się zgodzisz?
Havlaga żywla.
On ją specjalnie, słuchajcie, tu niby flirt, flirt, a on chciał tutaj do teleskopu. Idź ty dziadzie, ty dziadzie, <laughs> ty dziadu wstrętny. W ogóle ludzie nam tu łażą, windzia pełno. Ja już tu miseczkę, słuchajcie, mam. Mam legowisko, legowisko to już miałam wcześniej, bo ja chcę tą hienę mieć, wiecie? Kurde, no nie umiem tutaj. Dziadu przyleciał. Pewnie ktoś go obserwował przez teleskop. Będzie kiski. Będzie całus! O, no to nie jest tak źle.
Eh?
<gasps> Wodzu! Ty mnie nie szturchaj, wodzu!
Mimeka,
Patrzcie. Shana po coś cholera jasna podglądała wodza. Pocałuj, pocałuj ją, pocałuj, bo jej smutno. Ciężko tu się kieruje, słuchajcie. No ale no całują się, no to ja nie wiem. Słuchajcie, Barabara, absolutnie nie było takiej możliwości. Może poplotkuj, postaramy się im nieco poprawić tutaj te kontakty. Przyjrzyj się jej. No my. Patrzcie, no obgadują łajatkę naszą. No podoba mu się, no niby mu się podoba nasza Shana. Coś jeszcze byś chciał z nią grać? Weź jeszcze raz ją pocałuj. Czy wy się możecie wybrać na jakąś randkę czy coś właśnie, żeby oni, wiecie. Kurde, bo chciałabym się stracić z tego domu, bo tu się ciężko <laughs> steruje kamerą. Na tej górze ciężko się gra. O, no ja nie wiem, on chyba tak przy was, słuchajcie, specjalnie, bo jak grałam sama tutaj z nimi, to nie chciał. Ściemniacz wstrętny. No to już nieźle, nieźle. Weź jeszcze raz ją. Namiętnie pocałuj i później romantycznie. I jeszcze chciałam jedną rzecz zobaczyć, jak wy się czujecie. Czujecie się całkiem nieźle, moglibyście coś zjeść. No to wiecie co, pójdziemy... Nie, nie, nie idź do pracy, chodź. Chodź, Shana. Ja byłam z nią na zakupach ostatnio, także mają tam fol. Chodź tu, Shana!
Do pracy. Nie, nie chcę, żebyś szła do pracy. Kasowałam ci to. Aha, tutaj to skasowałam sobie, a nie tu. No jaka ja jestem.
Vabi. Leaping.
No tak, nie pocałuję cię, bo stoisz troszeczkę wyżej ode mnie. O. Dobra. Kochani, lecimy z nimi. Lecimy z nimi. Gdzie by się tu wybrać? Gdzie by tu coś zjeść? Tu mamy tę całą mapkę. W ogóle chciałabym się wybrać, wiecie co, tam jest chata kobiet, chata mężczyzn, ale nie wiem za bardzo, jak to zrobić. Musiałabym... Nie mam tego na mapie właśnie. Albo mam. Zakazana wioska. Nie, bo tu mam tylko te miejsca, które... Mam tylko te miejsca, słuchajcie, które Shana odwiedzała podczas właśnie serii, tej całej przygody jej. Moment, a jak zrobię tak, kliknę sobie na tę strzałeczkę. Tutaj znaczy się. Aha, tylko mogę się tak tutaj między jedną a drugą parcelą. No dobra, chodźcie na to przystań. Nie wiem, czy tam jest jakaś restauracja. Wiem, że na pewno tu jest na targu. Wiecie co? Idziemy na targ lepiej. Czy mam iść sama? Bierzemy rodzinkę. Nie wiem, czy Łajata też z nami pójdzie. Nie wiem, bo jak grałam tutaj sama, słuchajcie, to łaziłam wszędzie z Shaną sobie sama. <laughs> Byłam wkurzona na Rewiego. Grają sobie, rzucają sobie, nie wiem, czym, kokosem, piłką, nie mogę podjechać zbytnio. O, zobaczcie, bo... Właśnie chciałam się was zapytać, czy ja mogę tu kupić dom im, bo chciałabym się wyprowadzić. Tam mają super ogólnie, świetna okolica, tylko że strasznie źle się gra na tych palach. No kurde, idziemy ku lepszemu. Rozmawiaj, poplotkuj. Idziemy, słuchajcie, ku lepszemu. No ja mówię, on tak przy was, słuchajcie, ściemnia, bo jak grałam sama, on nie chciał w ogóle nic z tą Shaną. Ale widzę, to jest Łajatka? Nie, gdzie jest Łajatka? Jest tu gdzieś z nami, nie? A jest, dobra. Chodźcie tutaj do Shany. Shanie gorąco, bo tutaj kiss kiss, te pocałunki w ogóle. A jak ty będziesz go chciała ten pocałować po ramieniu dam. Będzie chciał. <laughs> Ja nie wiem, słuchajcie. Teraz pomyślicie, że ściemniałam. Wiecie co, oni by się musieli napić. Napijcie się wody, bo weź napój i ty też weź napój. No, dlaczego nie chciałeś Łajacie dać? Ona jest chyba głodna. Co za dziad z tego Rewiego. Ja bardzo bym chciała, żeby oni mieli dziecko, wiecie? Wiecie, bardzo bym chciała, bo to są takie piękne, nie kołyski, tylko takie kojce fajne dla dzieci. W ogóle fajnie, dużo, fajnych dużo rzeczy tutaj jest właśnie. Dużo fajnych rzeczy. Fajnych dużo. Dużo fajnych rzeczy właśnie jest dla dzieciaków i ten. Niech oni się napiją, bo te pocałunki, słuchajcie, to ich rozgrzały nieźle. I słuchajcie, niech ona da jej tego banana. Co za dziad? To jest Łajata? Nie, to nie jest Łajata. Może on dlatego tak nie chciał. Dobrze, sorry Rewi, sorry, że na ciebie nakrzyczałam.
Moi drodzy, tu jest łajatka. Chodźcie, chodźcie sobie zjecie. Zamów jedzenie żeberka lau i ty też, chodź. Zamów jedzenie żeberka lau. Jak to dziecko będzie wyglądało, słuchaj, z twoim nochalkiem? <laughs> Mam nadzieję, że odziedziczy nosek po mamusi. Słuchajcie, tu ostatnio byłam na zakupach właśnie, bo im tam się skończyły. Kogo tu ten? To chyba jest ten, szaman dalej taki osmolony łazi. Osmolony, tak, osmolony.
Deliver.
Usiedli tak ładnie koło siebie, bardzo mi się to podoba. Możecie sobie rozmawiać, czekajcie, czy jak tak podjadę, będę mogła ich, wiecie co? Nie wiem, czy mnie zaraz gdzieś tutaj nie odbije. O, właśnie, tak może zostawimy, co? Tak ich widać w miarę dobrze, nie? <laughs> Może on się przekona, o, rozmawiałem, może się przekona ten Rewi do tej Shany, co?
Derby is to from it Cramwet is to Dom.
Jak widzieliście na samym początku, jak gra się wczytywała, to on taki wkurzony w ogóle, nie? Taki, kurde, nie wiem, jakiś odwrócony taki do niej plecami, ja nie wiem. Zamówiłeś sobie to jedzonko?
Ofle.
Wiesz co, zamów jeszcze raz. Co mu zamówiłam?
Usabadamalo.
Żeberka, dobra, to chciałam żeberka. Bo do tamtego chyba nie dotarło. Tu jakaś ryba na tym wbita, super.
Suba flava shina fra. Ipla.
Tam ktoś płacze, Kea.
Suba flava shina fra.
Kea płacze. My sobie tutaj musimy podnieść kontakty z nim.
Ipla. Hubli.
Pokaż się ty, no zobaczcie, no Shana ma 100, 100, no fantastycznie, a on nie. Jakiś taki, kurde, słuchajcie, bardzo uparty gościu, no. On chciał może, tak jak mówiłam, jakąś miejscową babeczkę, chciał za żonę jakąś windzia, a my tutaj, wiecie, taką białą Shanę musiał wziąć, słuchajcie, <laughs> z szarymi tatuażami.
Usabadamalo. Tan. Usabadamalo.
<laughs> Z jakimś białym skinem. Gdzie idziesz, Shana? Idziesz do toalety, dobra. To idź do toalety, Rewi sobie zje, a ty byś się wykąpał, kolego. Słuchajcie, Łajata się źle czuje, dlatego nie, daj jej banana, bo ty wyjdziesz, a on idzie skorzystać sobie, dobra. A on tam znowu poszedł, chodź tu! Gdzie tam będziesz łaził? Czekajcie, tak się zastanawiam w ogóle, randka, właśnie. Tu jest ich chatka, nie? Jak się nie mylę. To jest nasza chatka? Chyba tak. Chodź, Shana, bo mu zablokowałaś toaletu. Podejdź tu. Halo? Czekajcie, bo Shana zawiechę dostała. Idź, użyj sobie. Słuchajcie, tak zrobiłam zadzwoń sim, bo myślałam, że będzie może zadzwoń, zaproś na randkę, czy coś takiego. Zobaczcie, jest Akolo. Może Akolo sobie tutaj ten... Co to jest? Taki z jakimś welonem, co ona to ma? Akolo? Zaproś, zaproś. Aha, nie ma czegoś takiego, bo ja bym chciała na randkę, zapomniałam, jak to się robi, bo w dwójce normalnie. Zaproś na randkę i tyle, a tutaj nie mogę czegoś takiego zrobić.
Nie, no dobra, to zostawimy to. To tak się pomiziamy trochę z tym naszym niedostępnym Rewi, bo bardzo, <laughs> Rewim, bo bardzo bym chciała, żeby oni mieli dziecię. No ale gdzie tu, gdzie? Chodź tutaj, pocałuj. Rodzinny pocałunek. Nie, nie, gorące pocałunki. Żadnych rodzinnych pocałunków. Proszę tutaj porządnie i nie kłócić się z szamanem. Proszę pokazać, jak Shana ci się podoba. I koniec, kropka. Znowu, słuchajcie. Znowu <laughs> napieramy na Rewiego. Bo on po prostu nie wie, jemu trzeba uświadomić to, że Shana jest stworzona dla niego i tyle. Syfuly. Słuchajcie, kolejny przystanek, ja myślę, że do gorących źródeł byśmy się wybrali. Ale właśnie, wiecie co chciałam? Chciałam adoptować tę hienę. Gorące źródła tu są. A gdzie to były, słuchajcie, te hieny? Tutaj, na rozdrożach, jak się nie mylę, albo tu, kościsku. Tylko że ja potrzebuję jakąś kość. Wy mówiliście mi coś o jakiejś kości, kurde, ale skąd ja mam wziąć tą kość? Normalnie kupić tutaj? Jak będę w domu, czy gdzieś tu? Bo tu nie było w sklepie żadnej tej kości. Chodźcie na razie na te rozdroża. Zobaczymy, czy są tam jakieś psiurki w ogóle. Jesteśmy, ale czy Shana jest z nami? Jest Shana z nami. Gdzieś tu, słuchajcie, zawsze były. Nie wiem, czy nie pomyliłam. One nie były czasem w tym? <laughs> To chyba nie na rozdrożach były te pieski, tylko słuchajcie, kościsko albo bagna. <laughs> Czekajcie, bo teraz nie wiem normalnie kościsko. Chodźcie jeszcze na kościsko. Nie, to jednak, słuchajcie, chyba były moczary. <laughs> Na serio. A co połazimy? A kto nam zabroni, ludzie? Połazić, nie? Słuchajcie, jesteśmy na moczarach, bo myślałam, kurde, że to tu, bo w tym kościsku, na tym kościsku nie było, ale kurde, gdzie były te hieny, no? Blablabla. Wydawało mi się, że tu gdzieś były. Moczary, kościsko i te sprawy, a tu jałowy brzeg, kurde, no nie wiem. Ej, kto tu jest? Aha, ten, dobra. Kurde, łażą. No nie ma tych hien, słuchajcie. Nie wiem, gdzie one były. One były też w tej zakazanej wiosce, tam się <laughs> przesmyknęły się tam parę razy, nie?
Flabazaba Gatango.
No nie wiem. Słuchajcie, chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj, bo ja ich muszę, słuchajcie, słuchajcie i słuchajcie, tak. Ja ich muszę tutaj ku sobie, tak troszeczkę, słuchajcie, o! Troszeczkę ich muszę tutaj przekonać tak do siebie, że tak powiem, bo na zakończenie odcinka ja bym chciała, żeby oni się postarali o dziecko. Łajata to jest, czekajcie, łajatce trzeba dać. Daj jej bananka. A ty chodź tutaj, pocałuj.
Rodzinny nie miał być rodzinny, tam rodzinny. Gorące pocałunki mi tutaj. Ile on musi mieć, słuchajcie, tych punkciorów, żeby chciał barabara z naszą Shaną, żeby chciał się postarać z nim o dziecko. Ja myślę, że 50 to będzie za mało. Nie, on chyba miał nawet wtedy, kurde, potem to tak wszystko spadło na łeb, na szyję. On ma słabą chemię z naszą Shaną, słabą. Niestety. Tak jest, namiętnie. Dzisiaj, słuchajcie, całuśny odcinek. Najlepszy przyjaciel. Ja myślę, że jest okej. Ja myślę, że jest okej. Myślę, że jest dobrze. Myślę, że się postarają już dzisiaj o dziecko, co mnie niezmiernie cieszy. Widzisz, Rewi? Fajna dziewczyna z tej Shany, prawda? Trzeba go było troszeczkę przekonać, no. I jeszcze raz namiętnie. I ja myślę, <laughs> że im to wystarczy, słuchajcie. No, ale no widzicie, przekonuje się chłopak, widzicie, że porządna dziołcha z tej Shany, no. Słuchajcie, no zobaczcie, jak wspaniale, już, proszę bardzo, 68. Ja myślę, że będzie okej, że wszystko się ułoży. Widzicie, musieliście tutaj wpaść do Shany i od razu wszystko, słuchajcie, się dobrze skończy. Tak przynajmniej mi się wydaje. Dobra, chodźcie, idziemy stąd. Ja sobie to sama jakoś, słuchajcie, rozkminię. Jak to, kto to tak sobie siedzi? Jak to, kurde, zaadoptować tego psiurka? Nie pamiętam, gdzie one były dokładnie. Wydaje mi się, że były właśnie tutaj na rozdrożach, Kościsko i Moczary. One jakoś tak się tutaj właśnie pałętały. Wiem, że nawet tu były w zakazanej wiosce. Tutaj właśnie jest ich teren, ich obszar właśnie przebywania. Dobra, wiecie co? Ja myślę, że się zmyjemy już do domu. Postaramy się o dzidziusia. Co wy na to, moi drodzy? Dżungla, no to są te wszystkie właśnie lokacje, w których byliśmy podczas przygody z naszą Shaną. Nie wiem, czy będę mogła, słuchajcie, kupić im domek. Wróćcie do domu. Bardzo bym chciała właśnie zmienić, bo tamten w ogóle jest za mały. Ten aktualnie domek jest za mały. On dalej taki zły, <laughs> zobaczcie. Ten domek jest za mały dla nich. Tym bardziej, że będą mieli dzieci i nie wiem właśnie, jakbym tam miała kombinować z tym domem. Wolałabym właśnie ich przeprowadzić gdzieś, ale nie wiem, czy będę mogła to zrobić. Ta się wścieka cały czas na tego dziada. Jesteście w domu? Jesteście w domu. Bo wiecie, o co mi chodzi? Czekaj, uho, ho, ho, ho. Ten idzie na drzewo, dobra. Bo wiecie, o co mi chodzi? Tu jest pięknie, jak widzicie, ale kurde, bardzo, bardzo niepraktycznie, że tak powiem. Nie wiem, jakbym miała rozbudować im dalej ten domek. Gdzie by zrobić tutaj, wiecie, dla dzieci jakiś pokój i tak dalej. W ogóle muszą daleko łazić, bo tu to jest na takiej skale i tak dalej. Ciekawe, czy można im kupić domek. Muszę to wszystko obczaić. Pewnie tak, pewnie będzie można to zrobić. I jeszcze jedna sprawa, słuchajcie, jak ja się mam dostać właśnie, żeby odwiedzić tam, co po niektórych właśnie. Kurde, czekajcie, bo ja teraz taką mam Czy w ogóle można było odwiedzać innych w The Sims 2? Bo ja już nie pamiętam, czy ja kogoś odwiedzałam z Solveig? Tak wiecie, o co mi chodzi, zapukaj do drzwi i tak dalej, żeby kogoś odwiedzić, bo teraz normalnie... O. Ej, bo chyba czegoś <laughs> takiego nie ma, jaka jazda. W ogóle mi się Simsy tak strasznie już mieszają, jeżeli chodzi o części 2, 3 i z czwórką, że masakra. Chodź, Shana, odpręż się. Odpręż się. Co ty masz? Co ona tu dała? Co to jest? Aha, skórka, banan jakiś. Chodź tutaj też, śmierdziochu. Odpręż się. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Ej, kurde, tak teraz się zastanawiam. Jest coś takiego, żeby odwiedzić kogoś w domu w The Sims 2? <laughs> Musi być, prawda? Ale nie pamiętam, czy ja kogoś odwiedzałam z moją Solveig? Czy mogłam jedynie zaprosić na jakąś publiczną chyba tylko parcelę, prawda? Muszę to obadać, ale wstyd, nie pamiętam, słuchajcie. Nie, nie, Shana, nie, nie, Shana, nie, Shana, nie. Odpręż się. Odpręż się, moja kochana. Zobaczymy.
Dag dag.
Cześć, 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 Shana, cześć. To, czekajcie. Rewi jest w dobrym humorze, <laughs> może coś z tego będzie, słuchajcie. No najwyżej tu bym im gdzieś wstawiła ten kojec, kurde, do tego dzieciaka, ale chciałabym właśnie, na pewno domek pójdzie, będzie można kupić.
Ubro Fibatabasulalenmi.
Pocałuj. I nic więcej.
Volevogalavodeles.
A, widzicie, on nie będzie chciał.
Sis bolara malama?
Ona ma te interakcje, ale Rewi nie.
Tisla.
Ovulisha.
Także będziemy musieli chyba tutaj doprowadzić do tego, aby te interakcje się również u niego pojawiły.
Kutse.
Możemy tylko się całować. Dobra. Słuchajcie, nie wiem, czy dobrze zrobię, bo z nim to jakoś, kurde, ciężko dojść do porozumienia. Postaraj się o dziecko. Spróbuję zrobić to szaną, o, że tak powiem, ale czy on? <gasps> Tak, słuchajcie. <laughs> Będą mieli prawdopodobnie dzidziusia, jak się cieszę. Piękna cutscenka. Na zakończenie, słuchajcie, odcinka. Będzie dzidzia? <laughs> Tak śmiesznie to wygląda, nie? Że on się tak położył jej. Będzie dzidzia, czy nie będzie? Jest! Będzie dzidzia! Słuchajcie, Shana z Rewim będą mieli dzidziusia. Jak bardzo się cieszę, jak bardzo się cieszymy, prawda? Kochani, ja na momencik, to znaczy na momencik. No ja spauzuję, bo ja już się z wami żegnam, już uciekam. Kochani, tu jakaś babka w ogóle przylazła mi do jacuzzi i ten, <laughs> i tyle. I sobie siedziała podczas kiedy oni starali się o dziecko. Mega się cieszę, muszę koniecznie sprawdzić, słuchajcie, jak to jest właśnie tutaj z kupnem nowego domu, czy jest taka możliwość, mam nadzieję, że tak. Muszę również sprawdzić, czy mogę odwiedzać, bo patrzcie, chodzi mi o to, że możemy sobie wyjść w okolice, wejść w okolice. Oczywiście, że chcę zapisać, no przecież, że tak. I zobaczcie, jesteśmy tutaj, prawda, w okolicy. I ja bym chciała teraz na przykład odwiedzić sobie tę rodzinkę, ale nie mogę chyba tego zrobić. Mogę tylko wejść sobie do nich do parceli i sobie nią grać.
Tak samo tutaj, zobaczcie, jest chata kobiet. Kurde, no bo normalnie zgłupiałam teraz totalnie. Nie mogę sobie przypomnieć, czy w The Sims 2 mogliśmy sobie tak łazić i odwiedzać. Nie pamiętam, czy z Solveig chodziłam, żeby tam kogoś odwiedzić, to kurde, no zabijcie mnie, nie pamiętam. Co tu jest? Powrót do Sima. Dobra. Tu mamy rodziny. Aha, tu jeszcze byśmy sobie mogli powprowadzać. Dobra, wracamy sobie do rodzinki Lind. Słuchajcie, pokażę wam ten pamiętnik i o, proszę bardzo, jak ładnie na zakończenie, prawda? Już są przytuleni, już się kochają, już będą mieli dziecko. Muszę koniecznie zobaczyć, czy mogę im kupić jakiś inny domek. Kochani, chodźcie, wskakujemy tutaj w pamiętnik naszej Shany. Każdy z was sobie, jak będzie chciał, w odpowiednim momencie tam spauzuje, przeczyta. Ja się z wami żegnam, Shana również się z wami żegna z Rewim. W ogóle co oni tak wcześnie poszli spać? No dobra. No dobra, niech śpią, no, należy im się, będą mieli dzidziusia. Buziole wam przesyłam i do usłyszenia już wkrótce, pa pa!